Gotowi na zdjęciową przygodę? Dotknijcie lustra, by zacząć.
Lew Leonek.
I reszta wesołej kompanii zapraszają was do super zabawy!
Co my tu mamy? Witajcie! Jestem Hipcio Eryk i zaraz pstryknę wam odlotową fotę. 3, 2, 1. Patrzcie tutaj. Wow! Nie wiedziałem, że z was aż tacy modele. Czas na kolejne super ujęcie.
Cześć, jestem Krab Jacek. Kto uśmiechnie się tak szeroko jak ja? Gotowi? 3, 2, 1! Spójrzcie tutaj! Ekstra! Uwielbiam to zdjęcie! Mogę zostawić na pamiątkę?
Żyrafa Krysia melduje się na stanowisku. Pomogę wam zrobić jeszcze lepsze zdjęcia. A teraz stańcie na palcach i spróbujcie sięgnąć tak wysoko jak ja. 3, 2, 1. Udało się! Brawo!
Hej, jestem Panda Ala! To ja! To ja najlepiej was dziś rozśmieszę! Ostatnie ujęcie musi być najlepsze! Gotowi? To pstrykamy! 3, 2, 1! Patrzcie w górę!